W tym filmiku pokażemy Wam, jak w łatwy sposób wykonać świąteczną ozdobę w postaci aniołka. Do jego przygotowania potrzebny będzie sznurek bawełniany skręcany pojedynczo. My przy wykorzystaniu sznurka o grubości trzech milimetrów użyliśmy dwudziestu sznureczków o długości trzydziestu czterech centymetrów oraz dwóch o długości sześćdziesięciu centymetrów. Potrzebny będzie jeszcze drewniany koralik, skrzydła, które można wykonać samemu, na przykład z tektury, grzebień i nożyczki. Koralik umieszczamy na złożonym na pół dłuższym sznureczku i zawiązujemy supełek tak, by koralik nie mógł spaść. Pod koralikiem pomiędzy sznureczkami umieszczamy skrzydła i zabezpieczamy supełkiem. Krótsze sznureczki dzielimy na dwie części. Układamy je tak, by leżały równo. W połowie ich długości umieszczamy naszego aniołka i nakładamy na niego sznureczki. Teraz staramy się je ułożyć tak, by ładnie leżały. Bierzemy ostatni sznureczek i obwiązujemy nim suknię aniołka zaraz pod skrzydłami. Jeden z końców sznureczka pozostawiamy w górnej części. U dołu tworzymy pętelkę, po czym owijamy ciasno sznureczkiem od góry ku dołowi. Końcówkę sznureczka przekładamy przez pozostawioną wcześniej pętelkę, po czym mocno zaciągamy pozostawiony w górnej części koniec sznurka. Teraz obcinamy nadmiar sznurka, a jego koniec możemy schować pomiędzy innymi sznureczkami, na przykład przy pomocy szydełka. Sukienkę aniołka dokładnie wyczesujemy i wyrównujemy.
A tak prezentuje się efekt końcowy. Dziękujemy.